Witam ponownie dwunastego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Oficjalnie za półtora minuty poznamy dane ekonomiczne ze Stanów Zjednoczonych. Parę słów, co się dzieje na ekranie. Okno opcji binarnych, platforma z opcją binarną na kup bądź na sprzedaj, w zależności jaki otrzymamy sygnał. Program automatycznie kliknie Apply, jednak ponownie musimy potwierdzić ręcznie. Kolejne okno częściowo zakryte jednego brokera i konto drugiego brokera częściowo zakryte. Na co warto zwrócić uwagę? Na spready w momencie ujawnienia danych. Możemy także porównać obu brokerów. Pierwszy broker typu Market Maker i drugi broker E C N. Zobaczymy, który będzie miał lepsze spready w momencie uwolnienia danych ekonomicznych. Oficjalnie pozostało dwadzieścia sekund do danych ekonomicznych. Wyłączamy zegar. Ping wzrósł do stu sześćdziesięciu dwóch. Nie jest źle, super też nie jest. I oczekujemy, co będzie się działo za chwilę. Jak widzimy, dane ekonomiczne minimalnie nie spotkały się z wymaganym warunkiem minus jeden. Gdybyśmy mieli minus jeden, sprzedalibyśmy U S D J P Y. Spójrzmy zatem, co się dzieje na wykresie. Piękny spadek na U S D J P Y. Powiększymy okno. Jednego z brokerów możemy wyłączyć, nie potrzebujemy tego okna. Wyłączymy platformę opcji. Zaobserwujemy, co będzie się działo na wykresie U S D J P Y. Trade byśmy otworzyli w okolicach sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt pipsów przy cenie sto dziewiętnaście sześćdziesiąt bądź sto dziewiętnaście siedemdziesiąt w tym zasięgu. Obecnie cena poszybowała w dół, znajduje się przy sto dziewiętnaście czterdzieści. Poczekamy. Standardowo byśmy zamykali pozycję po dwudziestu minutach lub jeżeli by ciągle spadała, zamykalibyśmy ją po trzydziestu minutach. Niestety dane ekonomiczne były za słabe i nie wchodziliśmy w ten trade. Były za słabe minimalnie.
Bardzo podobnie wyglądałby trade, gdybyśmy weszli w te dane, gdyby wartość wskaźnika wyniosła nie minus zero przecinek dziewięć, tylko by wyniosła minus jeden. Możemy przewinąć film do tyłu i spojrzeć także na rozszerzenie spreadów w momencie pojawienia się danych ekonomicznych na programie Forex Newsgun. Na tą chwilę cena wynosi sto dziewiętnaście czterdzieści trzy. Prawdopodobnie by było w tej chwili około dwudziestu pipsów zarobku. Cena w wielu przypadkach w ciągu dwudziestu minut może powrócić do poziomu wejścia. W wielu przypadkach wciąż będzie się oddalać. Najlepszy trade tego roku po pół godziny osiągnął dwieście trzydzieści pipsów. Za parę minut okaże się, czy obecny ruch w górę to tylko korekta, czy rzeczywiście cena powróci do poziomu wejścia. Przy zero przecinek trzy lota obecne zagranie dałoby około stu osiemdziesięciu złotych. Ale to dopiero początek, dopiero czwarta minuta.
Demonstracyjnie poczekamy tylko do dziesiątej minuty trade'u, czyli jeszcze cztery minuty. Standardowo, gdyby pozycja się otworzyła, zamykalibyśmy po dwudziestu minutach bądź trzydziestu, jeżeli w dwudziestej minucie ciągle by cena spadała. Jeżeli ktoś chce, może powrócić do wykresu i zobaczyć, jak cena zachowała się w dłuższym czasie. Kolejna korekta. W tym miejscu znajduje się opór, jeżeli mielibyśmy się odnieść do analizy technicznej.
Generalnie analiza techniczna w momencie grania na newsach nie jest zbyt skuteczna. Wsparcia i opory, czy też formacje nie są respektowane przez cenę znacząco. Mamy dziewiątą minutę, za chwilę zamykamy pozycję. Gdybyśmy mieli otworzony trade, tak jak mówiłem, czekalibyśmy do dwudziestej bądź nawet do trzydziestej minuty. Można zobaczyć później, co się działo na wykresie platformy MetaTrader cztery, powracając do historii. Postaram również się napisać w komentarzu na filmie YouTube, jak zakończył się ten trade. Ok, kończymy w tym miejscu i zapraszam do oglądania filmu z następnego sygnału.